Tak, pierw jak poznałem Marlenę. Z Marleną to było tak, że jak kurwa kończyłem zasadniczą szkołę zawodową, to szedłem na staż. Szedłem sobie na staż, czaicie? I generalnie co? No i generalnie, kurde, żeby iść na ten staż, musiałem ukończyć kurs barmański z obsługą kas fiskalnych. No i generalnie akurat tak wyszło, że na tym kursie też była Marlena. Ja generalnie latałem na nocki. Ale właśnie nie wszyscy ją znają, a ja będę i tak ją powtarzać. Żeby to wszyscy poznali, żeby nie było później dociągnięć. W ogóle może jakiś film nagram. O, Q&A, o! Ja latałem też na nocki do cukierni, nie? Słuchajcie, moja praca wygląda tak, jeździłem o 19 na noc do cukierni, no, pracowałem, no kurwa, wiecie, no wiadomo. Żeby sobie to robić. I kończyłem robotę gdzieś tak druga, trzecia, czwarta w nocy, no czasami do szóstej. I na 10 szedłem na ten kurs barmański, to trwało 3 godziny. I generalnie tam było 6 dziewczyn, jeden typ i ja. Wiesz, 8 osób. No i generalnie to oni, no wiesz, oni tam mieli pasję, żeby bez kitów być tym barmanem, a ja kurwa miałem wyjebane w to ty. Te wszystkie drinki, które oni tam robili, jak ja tam się wbijam na ten kurs barmański i tylko o, siema, i wiesz, z tym barmanem dobrze żyłem, wiesz, bo to barman był taki mistrz barmaństwa.
Ale...
Normalnie z nim piona, browarek otwierany, mówi, widać, że zmarnowany stary po nocce, jesteśmy, no spałem 2 godziny stary, wiesz, masz sobie browara, jebnij. To co? Browar muli do mnie. Ja mówię, no, a masz setkę se pierdolnie, to w barze normalnie, wiesz, bary są otwarte od południa, nie? A tu normalnie zamknięty lokal, fajnie. No i tak jeden, trzeci, czwarty, piąty, szósty, kurwa dzień, a to generalnie trwało 3 tygodnie. I ta Marlena cały czas się na mnie patrzyła, siedziała obok mnie i cały czas się na mnie patrzy, patrzy się.
No to ty na mnie się tak patrzyłeś tak potem.
No ja się na ciebie patrzyłem, bo mi się ruchać chciało.
No mi się by chciało też coś.
No i w końcu do niej mówię, ty. W końcu mówię do niej, ty, Marlena, ty masz kurwa okres?
Tak się patrzysz.
A ona do mnie mówi tak. No jakoś tak gadka, gadka, szmegeterę, tam coś tam, jakaś tam bajerka. Mówię, i jakaś tam była taka sytuacja, że ona, wiesz, mieszka na wsi i miała spać w Siedlcach, nie? I ją koleżanka w chuja coś tam zrobiła. No ja mówię, dobra, to chodź do mnie, przecież nie będziesz kurwa spać, wiesz, pod mostem, nie? No i wbijam z nią do mnie na chatę, do mojej mamy. Moja mama, wiesz...
Nie, spałam u babci wtedy.
No ale później spałaś u mnie.
No.
To była tam któraś noc. I wbija się do mnie. Moja matka oczy w szoku, kurwa, jak 5 złotówek. Cześć, Ask.
No.
Pisał do mnie chłop Ask taki jeden, wiesz? Taki kurwa ziomek. No przepraszam za ten podjazd, co tam cię podjechałem, ale zacznijmy od tego, że sam mnie zacząłeś jechać i mnie od kurew wyzywać.
Podryw na okres.
Ale w każdym razie przepraszam cię. I ten, i jak to się nazywa? No i generalnie co? I generalnie moja matka... I się okazało, że urodziliśmy się tego samego dnia w tym samym szpitalu, czaicie? Dzięki PNZ Front, pozdrawiam całą Anglię.
<laughs> Pozdrawiam.
Siemano Najtor. I słuchajcie. I tak wyszło, i tak wyszło, Że okazało się, że ona się urodziła tego samego dnia w tym samym szpitalu, tylko że godzinę po mnie. Tylko że godzinę po mnie.
Przed tobą.
Przede mną? Czy godzinę po mnie? Przede mną, no jesteś...
Ja o 19, ty 20:30.
Ja się urodziłem, ona się urodziła o 19, ja o 20 ile?
30.
30. No i co?
Półtorej.
No i od tamtej pory poczułem jakąś z nią taką braterską, wiesz, więź. Gdzie pisałeś do mnie na Facebooku? Napisz na Rafatus Elo, bo ja mam tam w chuj wiadomości.
Oni piszą, że to przeznaczenie, że po tylu latach się spotkaliśmy.
To przeznaczenie, no bo to wiesz. Wiesz. No bo to jakby nie patrzeć, kurwa, no. Jakby nie patrzeć, no. Wiesz, to wiesz, jakoś tak wyszło, stary.
Braterska więź.